No w tym sezonie sobie sprawdzimy jeszcze ustawienia kamery GoPro Hero dziesięć. Tamten kask już sobie zrobiłem, teraz chwilowo w innym jadę kasku. Jestem jeszcze ciekawy, jak wyglądają te, te nakładki na, na obraz. A to już w tamtym kasku, tym, do, tym docelowym. Tam będzie mniej tych szumów słychać. Po prostu potestuję sobie, no bo już mówię, że jeżdżę drugi sezon z tym GoPro dziesiątką. A jeszcze tak naprawdę nie testowałem nic, tylko sześćdziesiąt klatek i tysiąc osiemdziesiąt p i praktycznie no stabilizację, no. Teraz jest stabilizacja na standard albo na high. Czyli mogę zrobić jedną albo dwie wyżej jeszcze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie patrzyłem cztery K, pięć, trzy K też nie patrzyłem, bo to no niepotrzebne, ale nie patrzyłem. Zatankujemy i jedziemy dalej. Dobra.
Benzyna dwulitrowa Euro Super dziewięćdziesiąt sześć. Proszę tankować.
Zobaczymy, ile tu wejdzie. O. Kurde, myślałem, że więcej. No ale okej.
Dziękujemy, zapraszamy do kasy.
Dobra, tak jak mówiłem wcześniej, kask jeszcze jest nie ten, ten, ten docelowy, który miał być, co jest przerobiony już. Kask jest, jest inny z tego względu, że tam jeszcze nie ma tego uchwytu dokręconego. I tam po prostu będzie mniej wiało na tamtym kasku. A. No ale wracając to <clears throat> chciałem sobie potestować tą kamerkę, no bo nie miałem kiedy w tamtym sezonie. Jak to się mówi.
Widziałem, że wyszła GoPro Hero jedenaście, ale to jest jeden H. Tamten ma chyba bardziej jakby szerokokątny obiektyw, coś takiego. No w tym kasku będzie jeszcze wiało, bo to jest inny kask, ale to tak jak mówiłem w tamtym sezonie, że na ten sezon będzie zrobione już tak, żeby jak najmniej wiało. Zrobimy sobie rundkę, bo ładna pogoda, po południu ma teoretycznie padać. Już w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim jeździłem, mamy kwiecień, a nawet nie wiem który. <laughs> Nie wiem, siedemnasty? No jakoś tak. No to mówię, już jeździłem wcześniej i z tą dwudziestkami piątkami jeździłem i, i tą Yamahą sześćsetką też jeździłem, ale to tak wyskoczyłem na pół godziny i, i tyle, a nie chciałem się specjalnie tam ubierać. Tak teraz te rękawice, to wszystko. Tylko po prostu wyskoczyłem w takim grubszym ubraniu i rundkę po Kaliszu, po okolicznych wsiach i, i do domu. Kominiarka inna, ciekawe czy będzie też miało wpływ na, na mikrofon. Taka jakby bardziej grubsza. Ale wracając właśnie, no mówię, chciałem sobie potestować w tym sezonie te wszystkie inne opcje w GoPro Hero dziesięć. To jest ciekawości, bo, bo w cztery K to nie będę nagrywał, bo po co? W cztery K sobie mogę coś tam w domu e, przy, przy, przystreamować z jakichś gier, Oculus Rifta czy innych tam powiedzmy tych retro konsol czy komputerków. To może być tam cztery K. No a tak, to do, do, do czego to potrzebne? A tym bardziej, że e, karty nie kupiłem e, zbyt potężnej, bo kupiłem sto dwadzieścia osiem giga i te sto dwadzieścia osiem giga wystarcza na pięć godzin filmu w tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach, także za świat. To sobie taki jeden dzionek, bo dzisiaj to raczej nie mam jak, bo jeszcze muszę dokupić tutaj ten uchwyt do telefonu i po prostu telefonem sterować kamerą, z tego względu, że chciałem sobie zrobić właśnie taką jazdę jak teraz. No i na telefonie mieć po prostu opcję typu stabilizacja, Rozdzielczość ekranu, klatki na sekundę i te nakładki, ta, ta, ta jakby mapa przeciążenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I po prostu, żeby to było w czasie rzeczywistym jakby przełączane, a nie, że ja gdzieś tam stanę, tak teraz powiedzmy na przystanku, tutaj jest przystanek przede mną dwadzieścia metrów, stanę, rozbierać się rękawiczki, przełączać kamerkę, bo to przecież wszystko jest na sztywno zrobione, to bez sensu. A tak fajnie bym właśnie wam pokazał, ten kto nie ma GoPro Hero dziesięć, no co z tego, że ja mam, jak jeszcze nie testowałem tego tak jak powinienem, ale właśnie bym się przyjechał tą samą trasą, zrobił rundkę, wrócił do punktu A powiedzmy i na przykład byśmy sobie zaczęli od stabilizacji, czyli bez stabilizacji, jakieś tam mniejsze, to jest chyba pięć trybów, nie pamiętam, sporo jest. I zrobić tą samą trasę, taką jakąś powiedzmy dwuminutową trasę, zakręty tak dalej, pagórki, nie górki, jakieś tam inne pierdoły. O, jakaś trajka, ale nowsza, coś to dwa koła z przodu, jedno z tyłu. No i właśnie chodzi o to, żeby sobie zrobić taki jeden odcinek jakby, jakby, no z testów tylko tej kamery, nie? Sam, samemu to mnie ciekawi i wtedy będzie fajnie, bo będzie widać na przykład na telefonie, no jakie opcje są po prostu włączone, ile klatek na sekundę, jaka rozdzielczość. I wtedy fajnie na tej samej trasie, na tym samym objeździe jakby będzie widać po prostu różnicę, nie? To jest właśnie takie fajne, że można sobie tak potestować. Tylko mówię, no ten uchwyt jeszcze muszę przykręcić, no bo po prostu no nie miałem kiedy. Telefon i tyle, no. Gdzieś na boczną drogę sobie pojechać, żeby nie było ruchu. I testować. Bo to mnie w sumie ciekawi, bo jak wcześniej jeździłem na tej kamerce takie po prostu, no jakieś tam zwykłe tam było, no się zwykłe, no wtedy to musiałem jej długo szukać, bo kwestia jest tego typu, że o, kwestia jest tego typu, że tam ta kamerka, ona tam jakoś ma nazwę Presonix, coś tam, ale z tego co tam się przyglądałem e, wnętrznością tej kamery, no to to jest to samo co chyba S J Cam, coś takiego. No i tamtą kamerę musiałem długo szukać, bo w tamtych latach, w których ja to kupowałem, to było naprawdę sporo. Oj, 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 oj. Nie wiem, czy dziesięć, czy nie więcej lat temu. No nie było kamer, które miały sześćdziesiąt klatek na sekundę. W tysiąc osiemdziesiąt p. siedemset dwadzieścia miały. No ja to gdzieś tam widziałem za granicą, że ta kamerka była. Ciężko było dostać gdzieś tam na jakimś... Nie pamiętam, co to w ogóle było za portal, bo to nawet nie było eBay. Nie wiem, jak ja to trafiłem i to gdzieś po prostu zamówiłem za granicą wtedy.
No i w tamtej kamerce no nie było nic, tylko tam parę rozdzielczości, no i klatki, nie? Dlatego nie testowałem, no bo, no bo co miałem testować? Wtedy był szał, jak na rower założyłem kamerę, nagrałem sobie przejażdżkę powiedzmy tam gdzieś po mieście i do chaty poszedłem znajomym, no to kurde, sześćdziesiąt klatek, nie? No to był szok. No tak to było dwadzieścia pięć trzydzieści, nie? A jeśli chodzi o tysiąc osiemdziesiąt p. No właśnie, a tutaj to już jest no, no kosmos, nie? W tej GoPro Hero dziesięć. Dlatego chciałem to po prostu, mówię, no po prostu przetestować, pokazać po prostu niektórym osobom, które chcą to kupić, jak to wygląda, bo ja, ja też sam jestem ciekawy, no bo mama nie testowałem tego. A gadżet jest fajny, no to, no to nawet nie ma o czym gadać, nie? Tylko teraz tak, jeszcze, jak ja mówiłem w tamtym sezonie, musiałbym parę osób namówić na, bo nie każdy ma kasę jakby, na, na ten, na, na interkoma, nie? Żeby interkom był. W Kaliszu rondo prawie że gotowe. Tutaj ta, ta, tutaj ta, ta trasa tutaj, której w ogóle nie było, to było, w, no to nie było nic, to tutaj jak jest ten płot, to z prawej strony, tu ten, to wszystko było tak do końca. To nie było nic, to był po prostu prosty płot tam o. I taka ciekawostka, że ja już to wiedziałem, nie wiem skąd. Kurde, za dwadzieścia lat temu, może więcej, jak powstał tutaj ten szlak bursztynowy, nie wiem w którym to roku było, nie pamiętam. W latach dziewięćdziesiątych we wojsku byłem. Czy był ten szlak? Nie pamiętam, nie wiem. Ale wtedy nie, to chyba jeszcze wcześniej. No nie pamiętam, nieważne. No to w każdym bądź razie już gdzieś tam się dowiedziałem, że tutaj będzie droga szła, nie? To tyle lat temu. <clears throat> I dopiero po tylu latach gdzieś to jest powiedzmy ruszone. No, ale wracając, mówię teraz do tej, do tej jazdy. Yy, bo tak też z tematu na temat skaczę niepotrzebnie, bo później się wątek urywa. Powiem tak, jak, to, jak ktoś ma powiedzmy mniejszy budżet i sobie chce kupić kamerkę. Aha, bo zapomnę. Teraz jest zrobione maksymalne pole widzenia na kamerę, na kamerze. No ale to też może niepotrzebnie zrobiłem. Będzie bardziej szerokokątnie jakby. Bardziej na boki powinno być teraz widać. No góra dół pewnie też. I teraz nie wiem, jak ten film wyjdzie. No bo, no bo nie wiem, no po prostu, no. Włączyłem tego, nie włączyłem, dlatego no chcę to przetestować i wydaje mi się, że w, w, w szesnaście na dziewięć czy tam jakoś inaczej, nie no, szesnaście na dziewięć to jest format obrazu, ale ta, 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 ta szerokokątność jeszcze, zrobić za standardowe i tyle, bo nie ma co pajacować, bo to nie wiadomo, <laughs> co po prostu wyjdzie, no i tyle. Ale wracając do zwykłych kamer, jak ktoś nie ma budżetu, to powiem wam, że taka kamerka za pięć sześć stówek to za świat. Jak ktoś tam nie ma jakichś wymogów, to tam to fajnie nagrywaj.
Jest, no tanie, no bo co to sześćset to tam, no tylko każdemu zalecam, żeby brawać, e, zaopatrzyć się po prostu w dobry, w dobry powerbank, bo to też zabiera, no wiadomo, no ekran się rozłącza, jak się kamerkę włączy taką czy inną, no ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, że co się wyjedzie dwadzieścia minut i, i po baterii, zrobisz trasę, nie wiem, sto kilometrów, się okazuje, że masz wyjazd z domu i dojazd do miasta i koniec. Także, także tak to wygląda, no. Ja tak się zmartwiłem z tą GoPro Hero dziesięć, którą teraz mam. Wyskoczyłem na miasto i pika, pika, mówię, kurde, no coś, jakiś feller, bo się rozłącza, nie? No ale no co, no. GoPro Hero dziesięć, nowy procesor, inny pobór prądu, no i no i niestety, no też dojechałem do miasta, pojeździłem chwilkę po mieście, no i koniec, nie? Kupiłem większą baterię, a w sumie nie wiem po co. I powiem wam, tutaj nie chcę robić antyreklamy, ze strony GoPro, większa bateria jakaś tam, już teraz nie pamiętam nazwy, taka jakby największa, jaka jest możliwa tutaj, żeby ją włożyć. I powiem wam, że ją kupiłem rok temu i jeśli jeszcze mam reklamację możliwą, to ją zareklamuję, bo kwestia jest taka, że no dzisiaj nie mogłem kamery włączyć. Mówię, coś się stało, czy, czy ten Media Mod coś, jakieś zawarcie robi coś i prawdopodobnie bateria mi robiła jakieś zawarcie, bo ani na jednym przewodzie, ani na drugim przewodzie, ani pod komputer, ani pod powerbank. Kurczę, nic nie działało, już mówię, w reklamacji trzeba robić GoPro. Ale się okazuje, że wyjąłem baterię, włożyłem drugą, tą jakby oryginalną, no to niby też jest GoPro napisane, no ale ta, która była jakby w zestawie z kamerą, no i kamera się odpaliła, nie? A za baterię też tam troszkę dałem, nie pamiętam ile, ale to też nie kosztowało pięćdziesiąt złotych. Także jeśli, jeśli jeszcze będę miał możliwość zareklamowania, no to od razu pędzę i no będziemy o czym gadać. A kwestia tamtych tanich kamer to jak najbardziej, jak ktoś tam nie wymaga, to tam bez problemu. Kompakcik. Także, także ja byłem zadowolony, jeśli chodzi o kamerę tamtą, którą kupiłem. Miałem ją naprawdę długo. No a tą kamerę no po prostu, no co no. To już inna bajka, wiadomo. <clears throat> Ciekawi mi się, jakby tam skoczyć na takie osiedle. Nie będę nazwami operował, bo nie, nie wiem, czy mogę. I po prostu zobaczyć, jak się zmieniło.
Ale dużego ruchu nie ma. <clears throat> Rundkę się zrobi, zobaczymy, jak ten super szerokokątny wygląda obraz. Czy się nie będzie kaszaniło nic. No, tylko tak dla testów w sumie. Mogłem najpierw test zrobić, a później odpalać, ale już tam kit z tym. Ten kask, tylko tamten, który przerobiłem, muszę zrobić, żeby troszkę zniwelować te szumy. I to wszystko. I będzie ok. Bo ten kask już jest zrobiony, nie? <clears throat> Ogólnie to powiem tak, no, no nie wiem, czy jeszcze nie kupię, bo to nie jest, jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy. No, ale ogólnie to ja no, długi czas się zastanawiałem, zamiast tego GoPro Hero dziesięć, bo ona też mnie sporo wyniosła, przecież wiadomo, Media Mod, mikrofon, jakieś tam gadżety, karty, baterie, to to już sporo wyszło, nie wiem, ze trzy i pół tysiąca pewnie. No to się zastanawiałem też nad, i to dość długo się zastanawiałem nad kamerą trzysta sześćdziesiąt. No ale to też tam takie były opinie, że, że jeden napisał, że jest ok, drugi, że jest nie ok, no i to takie po prostu, no, promocja płatna, powie się, że ok, ktoś sobie kupi, zamontuje, powie, że nie jest ok, no i to jest takie. Ale znowu GoPro Hero dziesięć jest taka bardziej uniwersalna i dlatego tak się zdecydowałem sobie ją kupić, bo no bo i można w domu, czy przy komputerze, czy, czy, czy cokolwiek nagrać gdzieś na dworze. Statyw też mam do niej. Statyw nie był drogi, nie wiem, niecałe dwie stówy chyba. Nie wiem, sto siedemdziesiąt. No i taka bardziej uniwersalna ta, ta GoPro jest. Ciekawe jak ten super widescreen. No trzeba te testy porobić. Ogólnie co, no sezon szybko zleciał, jeśli chodzi o, o sezon zimowy. A my jeszcze mieliśmy w tamtym roku wyskoczyć na Poznań, na Wrocław. No jest kawałek z Kalisza. Nie powiem, że nie, ale Kolegę namówię, może dwóch, może trzech, jak będą mogli oczywiście, bo to każdy ma inną pracę. Wtedy, kiedy ja mogę, na przykład dzisiaj niedziela, to, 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 to ja mogę. Inny kolega nie może, bo znowu na urzędzie celnym pracuje. No oni mają te swoje dyżury. Znowuż inny kolega jest na wyjeździe. Pracuje znowuż w tym, w N R C. I oni po całej Polsce jeżdżą. No i to jest też taki szkopuł, że co, no, no jeden może, drugi nie może. No i to jest takie właśnie, ja powiem wam, że nawet jak we dwóch się jedzie, to jest całkiem raźniej, nie? Zbyt dużej jakby ekipy nie lubię, no bo nie. Ale tak jak jedzie powiedzmy z trzech, czterech, to jest całkiem spoko. To jest ten słynny C P N, co był ostatnio opisany na, na wiadomościach. Jak z Czarnobyla, nie? Aby taką fotkę zrobić, to, to już stoi takie opuszczone. No i w tamtym sezonie mieliśmy się właśnie jeszcze wyskoczyć na ten, na, chyba na Poznań. No i się nie udało. Sam pojechałem do Łodzi, ale to pojechałem sto dwudziestką piątką. Ja też, żeby nimi jeździć, jak już tam wspominałem nieraz. A mało pali. Ale się ten trochę rozbudowało. Skręcimy sobie tutaj. Tam się chyba nie przejedzie, sobie wrócimy. Ale można wjechać, czemu nie? I tak nie mamy żadnego celu, to przecież rundkę można zrobić. Się rozrosło. Osiedle fajne, no wiadomo, że nie, nie dla każdego. No nawet nie ma co o czym mówić. Fajne, bo poszlabane, pozamykane. Nie wiem, czy ktoś to pilnuje, może i ktoś to pilnuje. Fajnie, bo cisza, nie? Niby blokowisko takie jakby... No blokowisko, no, no jak widać. No ale jest cisza, nie? Jest jakby porządek i tak dalej. No to jest plus tego, że no nie ma tam powiedzmy jak-, jakichś ludzi, którzy by tam przeszkadzali w nocy czy coś, bo to wiadomo jak to jest. Każdy był młody, wie o co chodzi. <laughs> Ale mają zabawki na placu zabaw, te koparki trochę duże, kurde, i walce. <laughs> O, tam widać, nie wiem, czy będzie widać na kamerze Hanki Sawickiej. Sporo osiedle. To tam może wyskoczymy. Spore tak, takie osiedle na uboczu. Tutaj jakby na obrzeżach Kalisza. A tam dalej już są powykupywane działki. I tutaj ludzie się budują jakby już w swoim zakresie, nie? Ciekawe, tam jest dalej asfalt, bo kiedyś nie było. Znaczy nie, to kostka jest. No i tutaj się zaczyna tak jakby, no bo tamte wiadomo, nie? Jak widać. A tutaj... A tutaj już jest we własnym zakresie ładne domki. Jednorodzinne, fajny bajer, nie? Taka nowa chata. Tam by można było wjechać, ale to tam się nie dojedzie nigdzie. To bez sensu. Wiecie co, tam dalej nie jadę, bo nie, to nie będę ludziom przeszkadzał, sobie chodzą. Chociaż zobaczymy, dokąd dojedziemy. To asfalt jednak jest, a nie było wcześniej. No i to jest całkiem tak spoko, bo osiedle widać spokojne, nie? Chatki nowe, bajerek. O, w niedzielę napieprzają kostkę nawet. Ciekawe, dokąd tą drogę zrobili. No to ładnie też będzie widać, to duże osiedle w Kaliszu. Chyba że się skończy asfalt i zawijamy. W sumie dzisiaj ma padać, ale to gdzieś teoretycznie patrząc na pogodę na internetach, no to gdzieś tak za dwie godziny, trzy. No ale to wiadomo, to są internety, to może być w każdej chwili. Dobra, dalej nie jedziemy, bo to już coś. A nie, no jest jeszcze. Jeszcze jest. W sumie to powiem wam, że nie jechałem jeszcze. Fajnie, bo spokojnie jest tutaj, nie? Taką chatkę, powiedzmy, jak się ma kaskę, to postawić, to jest, kurczę, święty spokój, naprawdę. Otwierasz sobie okna, mieszkasz w mieście, ale otwierasz okno, jest cisza, nie?
A to szczere pola. <clears throat> Nadajnik. Turbinki. No jest dość takie, kurde, powiem wam, rozbudowane, nie tutaj. Tego tak nie widać z tego, z ulicy, nie? Też fajna chata. No, sporo tu jest tych chat. I koniec osiedla. Gdzie to wyjedziemy? Nie wiem. No jedziemy. Powiem wam szczerze, że myślałem, że to będzie mniejsze osiedle. Wiedziałem, że tutaj jest rozbudowane, ale nie aż tak, bo no tego całkowicie z ulicy nie widać. No całkowicie, no, no nic, zero. Nowa chatka to nowa chatka. Każda fuga pachnie nowością, każda klameczka. Ale kosmiczne koszta, tym bardziej w tych czasach. Ale no, no fajna, fajna sprawa, no. Chociaż nie wiem, jak ja bym się zachował, bo ja zawsze za, za młodzika to lubiłem głośną muzykę i tak dalej, a trochę, trochę przeszło, no ale też tam się posłucha coś, wiadomo. No ale raczej byłoby okej na takim osiedlu. No tak patrząc, jak się kiedyś jeszcze myślało, że postawić dom, to jest kosmos, no bo to jest kosmos, to jest zajebista odpowiedzialność. Na przykład jak ktoś ma gotówkę jakąś tam, bo sobie tam, nie wiem, zapracował ileś tam lat, gdzieś tam, no, no nieistotne gdzie, to pół biedy, ale jak ktoś bierze kredyt, no to już jest naprawdę odpowiedzialność. I to się mówiło tak, że no, bo to no faktycznie jest kosmos, ale kurde, w tych czasach to, to dopiero jest kosmos, nie? Pojedziemy w lewo, zobaczymy, co tu jest. Nie byłem tu nigdy. Co to może być? No i to tak typowo, typowo takie osiedla właśnie. No jeszcze jest takie podobne, podobne, znaczy no to jest, tutaj to jest duże, nie? Ale jeszcze jest podobne rozmieszczenie jakby na Winiarach tutaj. Z tego względu, że no też tego z ulicy nie widać i, i wiele osób na przykład myśli, że osiedle Winiary to jest tutaj przy, przy głównej drodze.
I tak dalej. No a to jest nieprawda, no bo kurczę, jak tam się od tyłu wiedzie, to dużo wcześniej niż, niż, niż samo osiedle, no to kurczę, tam w tych polach to no, jest jeszcze raz tyle, nie, tych domów. To dopiero tak powiem wam, że widać, jak się rowerkiem wyskoczy, czy jakimś motorkiem. Mnie się fajnie jeździło na przykład Rometem K sto dwadzieścia pięć, bez F I na gaźniku. No tam ileś tam lat do tyłu, z tego względu, że no wiadomo, no to jest lekkie, to nie jest duże. Jak gdzieś się powiedzmy człowiek wypuścił. Ej, mam plan, kurde, tylko trzeba by wjechać. Pokażę wam ci co to co, tylko teraz to... Dobra, to może innym razem, ale już wiem, gdzie będę jechał następnym razem. Za dużo myśli jednocześnie i się wątki urywają. Ale się wystraszyłem tego psa, kurde. Kiedyś tak jechałem rowerem za gówniarza, patrzyłem właśnie w lewo i to było aż ciemno, bo tam gdzieś skądś wracałem i tak zapieprzałem naprawdę fest. I nagle mi pies z prawej wyskoczył, to aż mi się kurczę ciepło, zimno, prądy aż przeszły. <laughs> Kurczę, co ja mówiłem wcześniej, bo ja to myślę cały czas, co to nagrać, gdzie jechać i mi wątek się urwał. Mówiłem o tych winiarach, tak dalej. Aha, Romet.